Witajcie moi mili. Dziś za sprawą życzliwości firmie Milwaukee mogę Wam zaprezentować, jak wygląda takie oświetlenie bateryjne masztowe. Jest to sprzęt typowo ogólnobudowlany, czyli głównie właśnie na dużych budowach, gdzie potrzebne jest mocne światło, tak żeby doświetlić cały plac budowy. Przed chwilą pokazałem Wam prezentację jego możliwości, natomiast tak w skrócie wygląda urządzenie. Wszystkie elementy wyglądają bardzo solidnie. Statyw. Statyw ma zasięg chyba ponad trzy metry. Jest w stanie naprawdę doświetlić kawał placu. Tutaj mamy płytę o powierzchni prawie czterystu metrów kwadratowych i bez problemu jesteśmy w stanie za pomocą jednego takiego statywu oświetlić cały plac budowy. Tak więc naprawdę robi to swoją robotę.
W momencie, gdy nie macie dostępu do sieci lub potrzebujecie naprawdę mocnego źródła światła, no to to jest świetna alternatywa. Ja osobiście byłem bardzo ciekaw, jak ta zabawka pracuje w rzeczywistości, dlatego pomimo tego, że skończyliśmy dzisiaj pracę w ciągu dnia, nie było potrzebne nam to urządzenie, no to chciałem zostać, zobaczyć, jak prezentuje się w nocy i naprawdę muszę Wam powiedzieć, że jestem mile zaskoczony, bo naprawdę jest to kawał dobrego urządzenia. To był długi dzień, mamy za sobą wylaną pełną płytę fundamentową z pełnym zacieraniem betonu, tak więc myślę, że na dzisiaj starczy i do zobaczenia na innej budowie.